Hejka kochani, a witam Was dzisiaj na wspaniałym seansie z owocową eksplozją, jaki zafundowała nam dzisiaj Widzka Ewa. Jak widzicie, moi kochani, ja już zdrapeczki przygotowałam sobie poza, kam- poza kamerą. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem owocowych zdrapek. Także bierzemy się za drapanie. Teraz Was troszeczkę przybliżę, żebyście lepiej widzieli te fajne owocki. Jak widzicie, tu takie kółeczka porobiłam, <laughs> nawet fajnie mi to wyszło. No to bierzemy się za drapanie dalej. I mamy tu arbuza. Tak powiem Wam, <laughs> że czatuję na tą owocową eksplozję, żeby tak ustrzelić w niej chociaż właśnie te trzy dyszki. Zobaczymy. Może dzisiaj w którejś z tych zdrapek mi się to uda. <laughs> Ale i tak cały czas podtrzymuję, że bardzo ją lubię. Premiera tej zdrapki ostatnio yy, przez jakiś czas dobrze mi sprzyjała ta zdrapka. Teraz troszkę się uspokoiła, no ale zobaczymy, może teraz dzięki Ewie <laughs> znowu owocowa eksplozja zacznie nam tutaj szaleć. Ale co by nie było, to muszę powiedzieć, że Ewcia zafundowała mi tutaj wspaniałą zabawę. Wiedziała, <laughs> że wiedziała doskonale, że lubię owocową eksplozję. I proszę, taki mamy tutaj fajny teraz owocowy seans. No ale ja tutaj gadu gadu, a tutaj owoce nam się odkrywają. O, teraz mamy figę z makiem. <laughs> I dobra. O, pomarańcza. To jeszcze truskawka albo kokos. <laughs> Poproszę. I już będzie fajnie, no bo trochę nam tutaj nadziei narobiła. Bo trochę się tu podsłaniało. No ale zobaczmy, jaki jest ostatni symbol. O, ananas. O, ale w sumie ananas odsłonił nam jedną linię, także jest fajnie. Super, pierwsza zdrapka wygrana z numerem pięć. I mamy pierwszą owocową linię. Świetnie, także fajnie nam się to dzisiaj zaczęło. E, nie mieliśmy wiśni, borówek, kokosa. Także patrzymy, co się tutaj dla nas kryje. O, i sześć złotych, super! Tak już nam się dzisiaj owocowe szaleństwo zaczęło, że mamy już pierwsze sześć złotych w tej zdrapeczce. Świetnie! Super, owocowa się zaczyna tutaj znowu rozkręcać. A, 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 fajnie, także pierwsza wygrana zdrapeczka, bierzemy się za następną z numerem sześć. No to dobra, lecimy po kolei. Kiwi. O, od razu zrobimy sobie taki mały teścik, czy jedna po drugiej zdrapce może wygrać. <laughs> Kiwi teraz. Jabłuszko. Postaram się Wam robić takie fajne kółeczka, jak tutaj robiłam wcześniej, bo to tak fajnie wygląda. <laughs> Dalej mamy co? Kokosa. Jest kokos, a nawet trzy. Melony.
Też były trzy melony. I bierzemy się dalej. Za co? Za borówkę. Boróweczki też tutaj są. To jeszcze by nam tylko pomarańcza była potrzebna do szczęścia i by było pięknie, ale przedostatni symbol to gruszka. Odsłaniamy gruszeczki. Gruszki cztery tutaj nam się schowały. Okej. No to co? Patrzymy, jaki ostatni symbol tutaj jest dla nas. A jest to figa. Ale super, kochani, figa odsłoniła nam dwie linie. Pięknie. Naprawdę dzisiaj to będzie owocowe szaleństwo. Zobacz, Ewuniu, ale fajnie. <laughs> No to co, patrzymy, co tu się kryje. Tu mamy trzy złote, a w drugiej mamy trzy złote, także kolejne sześć złotych. No super, kochani. Jedna po drugiej zdrapce i jest wygrana. Świetnie. Kolejne sześć złotych. Ekstra. Czegoś jeszcze, czy czegoś tu nie pominęłam? Zobaczmy literki kontrolne. A, A, A. Fajnie. Także kolejna zdrapka wygrana. Bardzo się cieszę. <laughs> To bierzemy się za następną. O, tak nie po kolei lecę. Mamy czwóreczkę. No zobaczymy. <laughs> Czy w tej czwóreczce coś dla nas się kryje? Borówka tutaj jest, ale fajnie. Dwie zdrapeczki już wygrane. <laughs> Bardzo się cieszę. Teraz wisienki. O, trochę wisienek mamy tu więcej, to pozwolę sobie to tak o zamaszyście bardziej zdrapać. Ok, dalej. Gruszka. Mamy gruszeczki. O, jak nam tutaj ładnie poodsłaniały. I tak jak już Wam mówiłam, używam niebieskiego drapaczka, tego małego od Lotto, bo fajnie mi się nim drapie te małe okienka w zdrapeczkach, czy to w krzyżówkach tych mniejszych, czy właśnie owocową eksplozję. Fajnie mi się drapie tym mniejszym drapaczkiem. Ok, także kokosy już są za nami. <laughs> A czy przed nami są też jakieś kokosy <laughs> w zdrapkach? Zobaczymy. Kiwi. Dobrze. I przedostatni symbol już tutaj dla nas to arbuzik. A tak sobie go tu zdrapiemy, bo tak się fajnie ułożył. O, tutaj takie schodki. No to sobie zobaczę tylko, czy mi się tutaj nagrywanie nie wyłączyło. Nie, kropeczka się świeci, także nagrywanie trwa. I ostatni symbol to jabłuszko. Ojej, i jabłuszko też nam odsłoniło linię, kochani. Trzecia zdrapka pod rząd, która dała nam dzisiaj wygraną w owocowej eksplozji. No, coś wspaniałego. Ale super, naprawdę, zdrapeczki od serca od Ewuni wybierane. Naprawdę, kochani, proszę Was o ogromne łapki w górę dla Ewci, bo już mamy trzecią zdrapkę wygraną. Jeszcze się upewnię tak szybciutko, kokos.
Kokos był, wisienki były, jabłuszko też, no to patrzymy, co tutaj jest. trzy złote, fajnie. Kolejne trzy złote wpadło nam do kolekcji. D D D. Wszystko się zgadza, super. Ale owocowa eksplozja znowu zaczyna szaleć. No może się odblokuje teraz dzięki Ewuni. Zdrapeczka z numerem trzy teraz. Fajnie, to bierzemy się dalej. Cytrynka teraz. Ale super. Bardzo się cieszę, muszę Wam <laughs> powiedzieć. Bo przez chwilę właśnie tak jakby owocowa eksplozja troszkę mnie przysnęła, <laughs> że tak to nazwę. A tu już tak się rozkręciła znowu z wygranymi. Świetnie. I to zdrapeczki od Ewci. Super. O, gruszki. Tak. Mamy gruszeczki. Dalej co? Truskawka. Truskaweczki teraz drapiemy. I okej. I co tu dalej? Arbuz. O, tutaj jest arbuzik. Fajnie. Dobrze. Przedostatni symbol, jaki tutaj mamy, to karambola. O, jest karambola tutaj i tutaj. No i co? Czy będzie to melon? <laughs> Zobaczmy. Nie, to są banany. A zdrapiemy te banany, bo skoro już są, to trzeba je zdrapać. No ta zdrapeczka tutaj e, okazała się przegrana. No ale wiadomo, <laughs> nie da się tak, żeby chyba, żeby wszystkie wygrywały. E, literki kontrolne mamy tutaj różne i e, S i N. Także ta z numerem trzy jest akurat pusta, no ale to nic. Bierzemy się za następną. Teraz z numerem dwa. <laughs> Tak, nie lecę numerami po kolei, ale fajnie, bo mamy super zaskoczenie dzisiaj. Zobaczymy, czy coś jeszcze się tutaj dla nas kryje. Ananas. Jestem bardzo ciekawa. <laughs> Ale awokado tutaj mamy sporo. No to drapiemy. O, i tutaj jest awokado. Świetnie. O, tak żeby było ładnie, równiutko. <laughs> Przynajmniej się staram. No i dalej co? Dalej mamy jabłuszko. O, tutaj są dwa piękne czerwone jabłuszka. Czy nagrywanie? Tylko zobaczymy. Tak, nagrywanie jest. Ok. Dalej cytrynka. Dwie cytrynki. Tak, dobrze. Teraz winogrona.
Mamy tutaj winogronka. Super, dobra. No i przedostatni symbol to truskawka. O, są tutaj truskaweczki, to tak sobie zdrapiemy już zamaszyście. I mamy linię, ale super, kochani. Mamy kolejną linię figa, truskawka. E, przed chwilą drapałam truskawkę i melony, <laughs> ale super. Dobra, ale jeszcze ostatni symbol. Ostatni symbol to kokos. Zdrapiemy go sobie i zaraz odkryjemy, jaka tam się dla nas kryje wygrana. <laughs> Zobaczmy. Trzy złote. Super, także powiększa nam się tutaj nasza pula wygranych. D D D, wszystko się zgadza. Świetnie, owocowa eksplozja dzisiaj idzie jak burza. To chyba dlatego, że są to zdrapki od Ewy. <laughs> Przedostatnia zdrapeczka, a teraz z numerem sześćdziesiąt dziewięć. Na koniec jedyneczka nam zostaje, zobaczymy. No to co? Teraz zdrapeczka z numerem sześćdziesiąt dziewięć. Ananasy. Ojej, no co ja mówię melony? <laughs> Drapię melony, mówię ananasy. Ale miał być melon i drapię dobrze, tylko ananas powiedziałam. <laughs> Kokos, teraz mamy kokosy i drapiemy kokosy. No i dalej, o, jest ananas. I jak powiedziałam, tak mam. <laughs> Także mogłam zdrapać, nic by się nie stało. <laughs> Dobra, także mamy tutaj ananasy. O, i tutaj jeszcze. Dobrze. Następny symbol to jabłuszko. Mamy tu jabłuszko i tutaj jabłuszko. Dalej arbuzik. O, tutaj nam się ładnie ustawiły trzy arbuzy w rządku. W różku na dole. Ok, no to jeszcze karambola do kolekcji i już będzie <laughs> dobrze. Mhm. No to patrzymy dalej. Przedostatni symbol to truskawka. I mamy tutaj truskaweczki. E, więcej nie widzę, no to patrzymy, co ostatni symbol to awokado. Chyba awokado nic nam tutaj nie zmieni, no ale zdrapiemy sobie awokado, skoro już tutaj jest. To trzeba je zdrapać. No ale nie utworzyła nam się żadna linia. Zobaczmy tylko jeszcze literki kontrolne I, A, S. Także są różne, zdrapeczka jest pusta. I ostatnia zdrapka dzisiaj z numerem jeden. No, kochani, no czasem jest tak, że pierwszy, <laughs> że... A w sumie mniejsza z tym. E, teraz drapiemy arbuza. E, dalej kokos.
Mamy tutaj kokosa. Bo chciałam powiedzieć, że ostatni będą pierwszymi, ale tutaj trochę no nieszczególnie to pasuje. <laughs> Teraz truskawka. Mamy tutaj truskaweczki. Dalej karambola. O, karamboli mamy tutaj sporo. Także dobrze, fajnie. Dalej jabłuszko. O, jabłuszka trzy nam się tutaj ułożyły. Przedostatni symbol to winogrona. I mamy na koniec zdrapka z numerem <laughs> jeden i mamy linię. No nie wierzę, także tylko dwie zdrapki dzisiaj przegrały. Dobra, drapię dalej. <laughs> Mamy linię, ale fajnie. A ostatni symbol to borówka. E, a tu ananasa, nie było ananasa, ale borówka nam nie utworzyła linii. Bo patrzyłam, czy był ananas, bo byśmy mieli drugą, ale ananasa nie było. No ale świetnie, mamy tutaj linię. Także zobaczmy, co nam się tutaj kryje w tej zdrapeczce. Trzy złote. Także powinno być D D D. Tak i tak właśnie jest. Ale kochani, naprawdę dzisiaj mamy dużo wygranych w tych zdrapeczkach tutaj od Ewuni. No zobaczcie, no żeby tyle zdrapek wygrało. Super. Pięć zdrapek wygranych na siedem. Także naprawdę ekstra. No to zrobimy sobie takie małe podsumowanko teraz. Dobrze, kochani, także mamy tutaj tak sześć, dziewięć, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden. Także dwadzieścia jeden złotych na dwadzieścia jeden złotych. <laughs> pięć zdrapek wygranych. Całkowity wkład, który Ewunia tutaj nam zainwestowała w ten odcinek, nam się zwrócił. Także moim zdaniem naprawdę super. No po prostu owocowa eksplozja znowu dała czadu. pięć zdrapek wygrało na siedem. Mamy dwadzieścia jeden złotych na dwadzieścia jeden. Także czego chcieć więcej? Zostawcie serduszka ogromne i łapeczki w górę dla Ewuni za takie szczęśliwe owocowe eksplozje. Ja jestem szczęśliwa bardzo i bardzo Ci, Ewuniu, dziękuję za takie zdrapeczki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, bo mi się spodobał bardzo. <laughs> Żegnam się z Wami tymczasem, kochani, i do zobaczenia już wkrótce. Buziaczki, pa pa!